Narożniki i obrysy obiektu. Możemy powoływać obiekty i tworzyć dla nich różne rodzaje narożników. Wybierzmy wypełnienie, czyli przesuwam moją ikonkę wypełnienia nad ikonkę obrysu i koloruję obiekt na czerwono. I teraz chcę zmienić charakter moich narożników. Wybieram obiekt, czyli klikam w obiekt, on jest zaznaczony, wybieram menu obiekt i wybieram Corner Options, czyli opcję narożników. Mogę zmienić mój charakter z prostokątnego na jakikolwiek z rozwijalnej listy. Jeśli ja kliknę spinacz, wówczas zmiana dotyczy każdego z wierzchołków. Czyli na przykład zróbmy zaoblone narożniki o wielkości sześciu milimetrów. Mogę również wybrać narożniki indywidualne. Odklikuję wtedy spinacz i wybieram na przykład dla lewego górnego rogu inny wygląd. Również wielkość mojego narożnika, mojej ozdoby mogę zmieniać indywidualnie. Obrysy. Obiekty mogą posiadać obrysy. Wróćmy do naszego ustawienia. Wybierzmy None. Kliknijmy spinacz, wtedy ten prostokątny format narożników powraca i wybierzmy dla naszego zaznaczonego obiektu obrys. Obrys, który jest czarny i wynosi odpowiednio dużo, żeby zobaczyć, jak wyglądają zmiany w narożnikach tych obrysów. Wybierzmy dziesięć punktów, obrys w kolorze czarnym. Z menu Window wybieram funkcję obrys. On ma tutaj szereg opcji, do których mam dojście po rozwinięciu mojego panelu. Czyli tak wygląda panel Stroke zwinięty, a jak nacisnę Show Options, pokazują mi się opcje tego panelu. Ja nie używam ich wszystkich, pokażę tylko te zasadnicze. Mianowicie, naciskając obiekt, mamy możliwość zmiany szerokości mojego obrysu, wybierając właśnie tę rozwijalną listę. Obrysy wyznaczone są w punktach typograficznych, których ustawienie jest pokazane w edycji, w preferencjach, w jednostkach i skokach. I tutaj jest napisane, że mogę sobie wybrać w points, czyli w punktach i w milimetrach. Zostawmy points.
Dlatego tutaj pokazuje się ta dana. I teraz mamy obrys, który ma dziesięć punktów. Te dane dotyczą linii, więc na razie to ominiemy. I tutaj mogę sobie wybrać jakiś rodzaj obrysu. Mam jednolity i taki używajmy. Kolejne obrysy to jest propozycja ozdoby. Ja nie używam tych obrysów w składzie tekstu, jeśli mam jakąś grafikę i muszę przyozdobić wygląd moich ramek do zdjęć, wybieram jednolity obrys. Możemy wybrać różne style obrysu. Wybierzmy menu panelu Stroke Styles, czyli style obrysu i widzimy tutaj kilka ustawień predefiniowanych i inne ustawienia, które ja stworzyłam, ale my możemy ich się pozbyć, możemy je usunąć. One są edytowalne i możemy je wymieniać. Ja je wykasuję, ten również, natomiast tych nie mogę ani edytować, ani usuwać. One są predefiniowane i zostają tutaj w tym panelu. Wybieram nowy, bo chcę stworzyć nowy styl obrysu i mogę go nawet nazwać właśnie mój obrys i wybieram rodzaj. Mogą być to linie, tak jak tutaj. Mogę zmniejszać szerokość tych linii, mogę dodawać inne linie i też chwytając tutaj za te wskaźniki mogę powiększać ich szerokość. W ten sposób, jak teraz pokazałam, lub procentowo, wpisując tutaj odpowiednią wartość. Mogę również określić, od którego momentu na osi procentowej wystartuje mi nowa linia. Tutaj mam podgląd, który mogę sobie powiększać i zmniejszać wedle uznania. Dodaję ten obrys do mojej listy już predefiniowanych obrysów. I tak jak mówiłam wcześniej, on może być edytowalny, usuwalny. Natomiast tych na górze nie mogę edytować ani usuwać. Gdy wybiorę inny niż jednolity, na przykład taki, mogę ustalić kolor, który zaistnieje między tymi liniami obrysu, na przykład taki.